Rowerowa pętla wśród kaszubskich jezior i lasów. A miejscami sceneria jak w Bieszczadach, bo wbrew pozorom Kaszuby są całkiem górzyste. Start w Borucinie rowerową ścieżką. Ale już po chwili jedziemy przez las. Z drobnymi przerwami na piaskowe szykany. Dalej wzdłuż malowniczego Jeziora Raduńskiego. Przez oceany zieloności docieramy do Stężycy. Nie sposób nie odwiedzić Wójtowej Dumy, czyli drewnianych kładek i pomostów nad jeziorem. Dalej tniemy lasami na Czestkowo. Na rozstajach stoi ponad stuletnia kapliczka. Czasami trochę wytrzęsie tyłek na kocich łbach. Ale w większości szorujemy szorstkim szutrem wśród przepięknych, rozległych kaszubskich krajobrazów. Docieramy do Wieprznicy. Mostek nad rzeczką i sielskie widoczki. Jest też stary młyn wodny. Młyn już nie działa, ale rzeczka Rakownica dalej sobie płynie leniwie. Podobnie jak czas mieszkańcom Wieprznicy. Tniemy ścieżką na południe wzdłuż jeziora Garczyn. I znowu wjeżdżamy w głęboki las.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
Drzewa rozkładają nad nami zielony baldachim, a małe sosenki łagodnie pieszczą gołe łydki. Ścieżka jednak ubrała czapkę niewidkę, po czym zupełnie wyparowała.
Teraz już podróży.
W końcu wypadamy na jakiś szuterek w okolicach Sycowej Huty. Potem był leśny mikroośrodek wypoczynkowy, a dalej już twarde leśne dukty, przy których lasy państwowe na potęgę pozbawiają nas możliwości chodzenia na grzyby. Docieramy do Płocic. Tu jakby czas płynie wolniej. Ale my nie zwalniamy, tylko rwiemy tym razem na zachód. Pod niebem pokrytym kłębiastymi barankami. Sosnowo-brzozowe lasy obiecują jakieś grzybobraniowe sukcesy. Ale my pedałujemy dalej na Lipusz. Za Lipuszem widać pozostałości nasypu i pryzmy zwalonej ziemi po budowie hitlerowskiej autostrady Berlin-Królewiec. Przeskakujemy skrzyżowanie z szosą D K dwadzieścia i kawałek tniemy lokalnym asfalcikiem na Sumin. Docieramy do jeziora Sumino. Resztki pomostu jakiegoś ośrodka wypoczynkowego wyglądają niezwykle malowniczo.
Resztki ośrodka.
Jedziemy jeszcze na koniec wąskiego cypla. Być może kiedyś było tu średniowieczne grodzisko. Ale nie mamy łopatek, zatem nadbrzeżną ścieżką szorujemy na wschód. A krajobraz przypomina nieco Bieszczady. Tylko strzeliste sosny zamiast buków. Droga na ogonki nieco piaskowa. Ale dajemy radę. Teren przypomina falę rollercoastera. A niemal na każdym wioskowym rozdrożu stoi pod drzewem drewniany krzyż. Za Gostomiem znowu przetrzepało nam nieco tyłki. Ale przez Żuromino tniemy już rowerową ścieżką. I to by było na tyle.